Jakże często odczuwamy złość, a złość to emocja, która nie gryzie, lecz leczy granice. Czujesz wkurw, ale to nie wypada, więc się uśmiechasz, przełykasz, robisz coś dalej niby swojego. Znasz to? Ja znałem, a potem wybuchałem nie tam, gdzie trzeba. Złość to ochroniarz twoich granic. Nie agresja, tylko sygnał. Halo, uwaga, coś mi nie pasuje. Gdzie ostatnio zignorowałeś swoją złość? Ile cię to kosztowało? No właśnie. Ja pracuję z ludźmi, którzy uczą się wyrażać złość bez potrzeby zapijania jej whisky, wódką, prosecco. Napisz do mnie, jeśli to o tobie. Pozdrawiam.